Marta rzekła do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Lecz i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, cokolwiek byś poprosił Boga. Rzekł do niej Jezus: brat twój zmartwychwstanie. Marta odrzekła: wiem, że zmartwychwstanie w czasie zmartwychwstania w dniu ostatecznym. Powiedział do niej Jezus: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, to choćby umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? Odpowiedziała mu: tak, Panie, ja mocno wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży, który miał przyjść na świat. Dziś wspominamy świętych Martę, Marię i Łazarza. Papież Franciszek niedawno to zmienił, była wcześniej tylko święta Marta. Teraz obchodzimy Martę, Marię i Łazarza. Rodzeństwo, przyjaciele Jezusa, do których Jezus przychodził często. Ale ciekawe, że Jezus jak przychodził, to nie tylko tak Po prostu pobyć, po prostu porozmawiać, rozluźnić się, ale zawsze dawał im jakąś katechezę. Widzimy, że Maria siedziała u stóp Jezusa, ja teraz też tu u stóp ołtarza, u stóp Jezusa, żeby słuchać Go. Widzimy, że Marta, jak teraz przyszła, mówi, że wie o tym, że On jest zmartwychwstaniem i życiem, że zmartwychwstanie w czasie ostatecznym. Znaczy skądś wie, bo Jezus już to opowiedział. Często nasze przyjacielskie spotkania są takie puste. Może warto zatroszczyć się, żeby w czasie takiego spotkania z przyjaciółmi podzielić się jakąś głęboką myślą, żeby zacząć jakiś głęboki temat, temat wiary, czymś się podzielić, o czymś porozmawiać. Też warto w tej Ewangelii zauważyć, że Marta mówi, że kiedyś tam w wieczności to tak, to będzie zmartwychwstanie, ale tu problem jest teraz. A Pan Jezus mówi, nie, teraz jestem Zbawicielem. Ja chcę teraz zbawić, teraz pomóc. I to robi. Wskrzesza Łazarza teraz, nie w wieczności. My czasem też tak myślimy, że Jezus, On nam pomoże gdzieś tam w wieczności. Jezus teraz chce nam pomóc. Teraz przychodźmy do Niego z naszymi problemami. Teraz Mu to oddawajmy i On teraz nam pomoże. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.